Czwartek, 18 sierpnia, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Zakłady ceramiczne Bolesławiec na święcie ceramiki.
Nie świętujemy, tylko pracujemy, to jednak uczestniczymy aktywnie w Bolesławieckim Święcie Ceramiki.
Uczniowska Agencja Turystyczna powstanie w pierwszym liceum ogólnokształcącym.
Efektem też będzie opracowanie przewodnika turystycznego. I to jest też duży walor promocyjny dla naszego powiatu.
Nowe wzory i kształty oraz kiermasz pełen atrakcyjnych wyrobów to Ceramika Bolesławiec, która jako najstarszy zakład ceramiczny w Bolesławcu uczestniczy w tegorocznym Bolesławieckim Święcie Ceramiki.
Zakłady Ceramiczne Bolesławiec to najstarszy w mieście i okolicach zakład ceramiczny. Produkuje ceramikę użytkową na rynki zagraniczne i krajowy. Koniunktura na ręcznie zdobione naczynia o najwyższej technologicznej jakości trwa, więc i produkcja idzie tu pełną parą.
Już od 2 dni trwa święto ceramiki, Bolesławieckie Święto Ceramiki. My nie świętujemy, my pracujemy. Jesteśmy przy piecach do wypalania, jesteśmy w dziale produkcji naszej, cieszącej się sławą ceramiki, cieszącej się sławą na całym świecie ceramiki, ceramiki, którą możemy się pochwalić, która promuje nasz kraj, Polskę. Jestem tutaj od 2 miesięcy, jest to dla mnie nowe wyzwanie, ale klimat, na który tutaj trafiłem, klimat pracy, klimat wzajemnego zaufania, świetni pracownicy, doskonali pracownicy, zgrana załoga. Myślę, że będzie to takim podłożem, podstawą do dalszego rozwoju zakładów.
Rozwój to czynniki czysto ekonomiczne, ale również to, co należy do sfery niematerialnej, czyli myśl technologiczna i artystyczna. Za wzornictwo odpowiada w zakładzie Danuta Amborska, która nadzoruje też pracę projektantek zdobień.
Dzięki Świętu Ceramiki dział wzornictwa w zakładach ceramicznych może zaprezentować nowe kolekcje szerszemu gronu. Mamy tutaj właśnie pokazane kilka stołów, które pokazują indywidualne kolekcje każdej z projektantek, jej inspiracjami, którymi się kierowała w danym momencie, kiedy tworzyła tą dekorację, dostosowała do kształtów. Jedna jest bardziej smutna, druga jest kwiatowa.
Może w barwach bolesławieckich, kobaltowych, są też bardzo kolorowe, czyli ktoś, kto był bardzo wesoły, to pewnie zrobił taką wesołą dekorację.
To wszystko dekoracyjne nowości, które znalazły się na znanych już kształtach. Jedna z takich kombinacji prezentowana będzie na wystawie nowego wzornictwa. Kształty nawiązują m.in. do ludowości, a wzory budują przemyślany klimat.
Założeniem tej wystawy całej było przedstawienie kolekcji, które mają pewien charakter wiosenny, pewien charakter świeżości, w tonacji świeżej zieleni, żółci, pomarańczu. I stąd aranżacja całej kolekcji, zarówno mojej, jak i koleżanki, i koleżanek, dwóch koleżanek, pani Amborskiej i pani Iwony Pieli, żeby koloryt tych dekoracji odpowiadał właśnie takiemu charakterowi, nastrojowi ekologicznemu, świeżemu, przypominającemu europejską wiosnę.
A wszystko to również praktyczne, czyli wykonane w takiej technologii, która pozwala używać tych naczyń i w piekarnikach, i w zmywarkach.
Zestaw kwadrat powstał już kilka lat temu, natomiast dekoracja jest współczesna i ona została zrobiona specjalnie na targi do Ambiente. Podkreśla kształt. To jest dekoracja pani Iwony Pieli. Natomiast jeżeli chodzi o mój kształt to jest cały zestaw naczyń, które są do podawania różnorodnych potraw, zarówno przystawek, jak i gorących, szczególnie te z pokrywami.
W zakładzie co roku powstają nowe wzory i kształtów, i zdobień produkowanych naczyń.
Nasze projektantki, nasze wzorniczki projektują około 150-180 nowych kształtów i około 40 wzorów. Zaledwie dwa będziemy pokazywać na wystawie w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. Te wzory cieszą się dużym, powiedziałbym olbrzymim zainteresowaniem zarówno wśród klientów krajowych, jak i klientów zagranicznych.
Zakład dysponuje w każdej chwili projektami 1900 kształtów i 1800 wzorów dekoracji. Konkretna produkcja zależy więc od aktualnych upodobań klientów, choć stale powstają też nowe projekty.
Mimo że jak powiedziałem, nie świętujemy, tylko pracujemy, to jednak uczestniczymy aktywnie w Bolesławieckim Święcie Ceramiki.
Mamy swoje stoiska, jak zwykle w rynku, gdzie sprzedajemy naszą ceramikę. Mamy 3 punkty, gdzie będziemy zdobić, malować na ciele nasze wzory. Uczestniczymy w wystawach w Bolesławieckim Ośrodku Kultury, w czwartek, w sobotę w muzeum.
Dla zwiedzających otwarty jest też zakład, a za kilka dni pojawią się tam artyści, którzy uczestniczą w międzynarodowym plenerze ceramiczno-rzeźbiarskim.
W pierwszym liceum ogólnokształcącym powstanie uczniowskie biuro turystyczne, które zostanie wyposażone w niezbędny do swojej działalności sprzęt. Wiązało się to będzie z polsko-niemieckim projektem, który będzie finansowany w ramach programu współpracy Interreg Polska-Saksonia. Od nowego roku szkolnego pierwsze liceum ogólnokształcące będzie realizować polsko-niemiecki projekt turystyczny we współpracy z polskimi i saksońskimi szkołami, na który udało się pozyskać dofinansowanie z programu Interreg Polska-Saksonia.
Będą działania związane z tym, aby pokazać uczniom liceów, bo projekt dotyczy uczniów liceów i gimnazjów po stronie niemieckiej, że kształcenie zawodowe też jest ważne, mimo że to są uczniowie liceów. Kształcenie zawodowe w zakresie menadżera turystyki i menadżera kultury, tej takiej tutaj transgranicznej.
W związku z tym w Bolesławieckim Liceum, podobnie jak w innych szkołach biorących udział w projekcie, powstanie uczniowska agencja turystyczna, która skupi się na promocji polsko-saksońskiego pogranicza.
To biuro turystyczne będzie wyposażone w nowoczesny sprzęt, aparaty fotograficzne, kamery, oczywiście biurka, wszystko to, co jest potrzebne, aby taki menadżer turystyki mógł pracować.
W projekcie weźmie udział po 15 uczniów z każdej ze szkół i po dwóch nauczycieli.
Od września ruszają pierwsze działania projektowe, będą to spotkania studyjne, będą to spotkania warsztatowe, najpierw dla nauczycieli, a potem oczywiście dla uczniów, a efektem też będzie opracowanie przewodnika turystycznego. I to jest też duży walor promocyjny dla naszego powiatu.
Bolesławiecki powiat będzie realizował program we współpracy z Saksońską Agencją Oświatową, odpowiednikiem Polskiego Kuratorium. A już teraz wydarzenia w skrócie, które rozpoczynamy od smutnej informacji.
W wieku 54 lat zmarł Zdzisław Czyżowicz, żeglarz, nauczyciel, instruktor żeglarski i dyrektor drugiego prywatnego gimnazjum imienia kapitana Krzysztofa Baranowskiego w Bolesławcu. Był jednym z pierwszych członków drużyny żeglarskiej ZHP powstałej w 1976 roku, a potem współtwórcą Bolesławieckiego Klubu Żeglarskiego i Yacht Club Bolesławiec. Prowadzone przez niego gimnazjum miało profil morski i żeglarski. Pogrzeb odbędzie się w sobotę na cmentarzu komunalnym o godzinie 13:15.
Jeszcze tylko do 24 sierpnia referat Centrum Wspierania Przedsiębiorczości będzie działał w swojej dotychczasowej siedzibie przy Alei Wojska Polskiego. Od 25 sierpnia będzie funkcjonował w nowej lokalizacji w biurowcu przy Placu Piłsudskiego na 7. piętrze, informuje Urząd Miasta.
Tradycyjnie Bolesławieckie Święto Ceramiki będzie też miało swoją sportową odsłonę. Przede wszystkim odbędzie się w niedzielę bolesławiecki bieg po schodach miejskiego biurowca, który rozpocznie się w samo południe. W sobotę na bulwarze nad Bobrem przy wiadukcie odbywać się będzie Extra Bike Marathon MTB. Poza tym na ośrodku wodnosportowym rozegrane zostaną puchary w siatkówce i w bóle.
W Bolesławcu trwa święto ceramiki, a gmina Bolesławiec już szykuje się do gminnych dożynek, które w tym roku odbędą się 28 sierpnia w Trzebieniu. Gwiazdami będą tym razem Kleo i Donatan. Korowód dożynkowy wyruszy o 14:15, inaugurując dożynkową zabawę. Jak zawsze nie zabraknie ciekawych konkursów i występów na scenie. W Bolesławieckim Ośrodku Kultury młodzi bolesławianie przygotowują się do piątkowej parady. Na wakacyjnych zajęciach pod okiem Magdaleny Koniecznej szyją i malują stroje. To już ostatnie stempelki stawiane na własnoręcznie uszytych strojach.
Wzięłam białą bluzkę i stempelki na nią odbijałam. I później wzięłam firankę i pomalowałam parę miejsc na niebiesko.
Pokaż, jak w nim wyglądasz, nałóż na głowę. No super, to taka troszeczkę jakaś azjatycka stylizacja, tak?
Tak.
Coś jeszcze będziesz miał na sobie?
Sweterek taki z kółkami.
To jest ten sweterek, tak? Przyłóż go, on jeszcze schnie troszkę, tak?
Tak.
No super.
Jesteśmy w środku tworzenia strojów i instrumentów do parady. Nasza grupa będzie miała tytuł Zgrane stempelki. Taka trochę gra słów, bo zgrane to się kojarzy z jakąś taką dobrą współpracą, ale też słowo zgrane nawiązuje do muzyki. No i na warsztatach oprócz strojów do parady tworzymy instrumenty.
Kamil, ty oprócz tego, że będziesz przebrany, to będziesz także dbał o oprawę muzyczną, tak?
Tak.
Masz już taki rytm wyuczony, wypracowany.
Właśnie pracuję jeszcze nad rytmem, jaki oglądałem z filmiku.
A jaki to miałby być, tak w przybliżeniu, pokaż nam.
No, jakby taki.
Jesteśmy małą grupą, małe dzieci, chcemy nie zginąć w tłumie, dlatego jeszcze przygotowujemy bardzo dużą klawisze, bardzo duże od pianina. To będzie niespodzianką, którą będzie można to <laughs> zobaczyć podczas parady. No i musimy opracować także jakiś układ choreograficzny, bo dźwięk, strój to nie wszystko. Musimy też ładnie przejść przez miasto. <laughs>
No tak, grupa mała, ale na pewno głośna. Będzie was widać i będzie was słychać.
Będzie nas słychać, dokładnie.
Teraz pozostaje już tylko dopiąć wszystko na ostatni guzik i można wyruszać na paradę. Młodzi bolesławianie przygotowują się nie tylko do parady, także do występów na scenie. Pracownie artystyczne z Bolesławieckiego Ośrodka Kultury prezentować się będą na małej scenie na Placu Piłsudskiego. Będziemy mogli obejrzeć m.in. taniec hip-hop w wykonaniu podopiecznych Katarzyny Tomczyk-Jakubowskiej. To już ostatnie próby przed występami podczas Święta Ceramiki. Młodzi bolesławianie z pracowni artystycznych BOK MCC będą prezentować się na małej scenie na Placu Piłsudskiego. Wśród występujących zobaczymy m.in. podopiecznych Katarzyny Tomczyk-Jakubowskiej.
Przygotowujemy się do występu jak co roku na Dni Ceramiki. Będzie można nas zobaczyć w niedzielę o 15:30.
Jak duża grupa dzieci wystąpi na scenie?
Przewidujemy cztery grupy taneczne zaprezentują się. Pierwsza najmłodsza i później już po kolei druga średnia do 11 lat, później 12-15 i najstarsza grupa Kanon powyżej 15 lat.
Czyli kilkadziesiąt osób na scenie na pewno.
Tak, myślę, że około 60 osób z grupy naszej tanecznej się zaprezentuje.
Czyli co, zapraszamy bolesławian, żeby obejrzeli utalentowaną bolesławiecką młodzież.
Tak, oczywiście wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy na nasz występ, a wszystkie osoby, które chciałyby spróbować swoich możliwości tanecznych, zapraszamy od września tu do Bolesławieckiego Ośrodka Kultury Międzynarodowego Centrum Ceramiki w poniedziałki, w środy od godziny 15 na sali tanecznej. Jestem ja, zapraszam.
Dziś w wydarzeniach to wszystko. Na nowe informacje zapraszamy jutro o stałej porze. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.